Nokia N9 jest jednym z flagowych telefonów fińskiego producenta. Został on wyposażony w kolorową obudowę typu Unibody oraz system MeeGo, który jest bardzo funkcjonalny, ale ze względu na skupienie się na Windows Phone 7 nie będzie wspierany przez Nokię. Nie mamy zastrzeżeń do ochrony ekranu smartfona. Został on pokryty szkłem hartowanym, dzięki czemu nie porysuje się zbyt łatwo, nawet jeśli będziemy go nosić luzem w kieszeni razem z kluczami. Nokia została wyposażona w ekran typu AMOLED o rozdzielczości 854 x 480 pikseli i przekątnej 3,9 cala, który wyświetla 16 milionów kolorów. Dzięki tym parametrom charakteryzuje się on odpowiednią szczegółowością wyświetlanego obrazu oraz żywymi i ładnymi barwami. Dodatkowo telefon nie ma problemów z używaniem go w świetle słonecznym. Większość rzeczy na ekranie jest odpowiednio widoczna, co jest jedną z zalet tego znakomitego wyświetlacza. Tak jak wspomniałem, telefon ma fabrycznie zainstalowany system MeeGo. To oprogramowanie przeznaczone dla wszelkich urządzeń mobilnych, takich jak netbooki, smartfony i tablety. Nokia oficjalnie zapowiedziała, że nie będzie go wspierać, lecz mimo to może być on bardzo ciekawym graczem na rynku. Jest to bowiem oprogramowanie otwarte i z całą pewnością będzie cały czas ulepszane przez samych użytkowników. Nokia N9 bije konkurencję pod względem kręconych nią filmów i robionych zdjęć. Telefon na tym polu wypada bardzo dobrze, idąc ramię w ramię nawet z takimi konstrukcjami jak Samsung Galaxy S2 czy HTC Evo 3D. Nokia ma bardzo wygodny odtwarzacz multimediów, jego obsługa jest wyjątkowo prosta i z całą pewnością każdy sobie z nią poradzi. N9 została wyposażona w gniazdo słuchawkowe 3,5 mm mini jack oraz micro USB. Zabrakło tu portu MHL oraz HDMI, którym moglibyśmy przesłać obraz na ekran monitora. Nokia N9 jest bardzo udanym smartfonem i z całą pewnością jest to produkt godny uwagi. Jego jakość wykonania i zastosowane komponenty są bardzo dobre, jednak ciężko jest mi go polecić ze względu na zainstalowany na nim system operacyjny. MeeGo to bardzo udany twór, lecz Nokia niebawem przestanie go wspierać i umrze on śmiercią naturalną.